Witam serdecznie. Dzisiaj przychodzę z paletką. Pierwsza moja paletka w życiu z Hudy. Huda Beauty Emerald Obsession. Powiem Wam tak, upolowałam w T K Maxie za sześćdziesiąt złotych. Grzechem by było nie wziąć. Przynajmniej ja tak uważam. W środeczku lustereczko, to wiecie, i dziewięć cieni. Trochę pomacałam, przyznaję. Nie malowałam się, tylko pomacałam. Jak na mój gust w tym momencie, a dobra, zawinę tak. Tych cieni mogłoby nie być. Ta sama szósteczka. Genialne. Jak tak patrzę, kolorystyka oczywiście. Ale dobrze, sprawdzimy. Jedziemy, prawda? Trzeba. U, a może i ten mógłby być. Ale dobra, zaraz. Nie mają nazw. Cień błyszczący. Cytrynka z takim le-, lekkim dodatkiem, y, zieleni. No, wchodząca w zieleń. No wiadomo, przecież to ma być zielona paletka. Kolejny. Też jest błyszczący cień. No takie błyszczące, nie wiem, kaki, coś takiego. Kaki, oliwka, tak pomiędzy. A tutaj będzie mat, typowa takie kaki, typowe takie kaki. Zobaczcie. A może i też, w sumie, nie może nie doceniam. Uuu, przerwa, zapomniałam wziąć sobie mokrą chusteczkę. Jestem. Następny rząd. Inny w konsystencji niż ten. Pod palcami ten jest. Taki bardziej, no niby jest suchy, ale taki, taki bardzo przyjemny. Jakby był bardzo, wiecie, jak czasami są takie pudry, które są bardzo mocno zmielone. To, to tu jest taki właśnie takie odczucie. Tu błyszczący i chyba kolejny mat, tak? To, to, to jest, to są trzy maty czy cztery? Trzy dla mnie. Ale dobra, zaraz sprawdzimy. Tu piękna zieleń żywa. Taką zieleń bardzo lubię. To jest mat. Tu tak jakby też, też żywa. To jest błyszczący akurat cień. Ma w sobie taflę, ale jednocześnie widać takie zielonkawe, ciut jaśniejsze drobinki w tym, tym cieniu. Bardzo ciekawy.
I ten. U, jaki smolisty on jest. Yy, błyszczący, ale dający bardziej taflę. To jest taka jakby, no, wydaje się w pierwszym momencie, jak się patrzy, czerń, ale nie, to jest czerń z podtonem, znaczy nie, no nie jest czerń. Kurczę, jestem kiepska w opisywaniu kolorów. Zieleń z takich dosyć żywych, nie jest to podton taki oliwkowy, ale z czarną tak jakby bazą. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. I kolejny, tylko wiecie, jak ciężko jest zmyć z palców? O, to będzie dobry pigment, coś mi się wydaje, taki na oko. A jak dobry pigment, to mogę się niestety męczyć z rozcieraniem, ale to nic. Ten mnie o właśnie ciekawi bardzo kolor. Ten tutaj. Piękny jest. Kolejny. Błyszczący. Kojarzy mi się z kolorem takich młodych liści na wiosnę. Kolejny. Ten z kolei taki pistacjowy się wydaje. Piękny kolor. I ostatni. O, teraz jak mam ten i ten tu roztarty, to tak. Ten wydaje się bardziej złoty, ale no ma leciuteńki podton zielonego. Tu jest tak jakby na odwrót. Delikatna zieleń, taka oliwkowa, z podtonem z kolei złota. Obydwa są ładne, bo to nie jest dla mnie czyste złoto, to, to jest ładne. Kolory są naprawdę ciekawe i nie mam pojęcia, co ja zrobię, jak ja się pomaluję. Ale dobra, najwyżej nie wyjdzie, najwyżej jeszcze raz, wiecie, znacie, <laughs> jak ja to tam robię. I spróbuję najpierw tak, najpierw dam to w załamanie. Jeszcze nawet nie mam naprawdę pojęcia, co ja zrobię. Wow. Tak szczerze powiedziawszy, dałabym jeszcze tylko któryś cień. Ten, czy ten, czy ten jaśniutki. I już by było elegancko, ładnie, letnie. Ale dobra, robimy dalej. Teraz pójdzie ten w załamanie. Na pogłębienie. Muszę ten, muszę koniecznie. O, delikatnie. O, jak ładnie ze sobą współgrają kolorystycznie. Jeny, piękne.
Już jest, pięknie, podoba mi się. Bardzo dobrze się pracowało akurat z tymi dwoma cieniami. I teraz tak się zastanawiam, czy jeszcze jakoś pogłębiać. A wiecie co? Bierzemy. Dobra. Ten mam taki i jeszcze totalnie, totalnie w załamanie damy ten ostatni. Tutaj. Ten kaki. Eksperymentujemy, a co tam? O, ma dobry pigment. Naprawdę. Dobra, zrobiłam i teraz powiem Wam tak. Jeżeli chodzi o ten cień, to troszeczkę miałam zabawy i mam wrażenie, że w niektórych miejscach jest go trochę więcej, trochę mniej. I też jest problematyczny, no ze względu chociażby na to, że ja mam dość wiotką powiekę, no, dojrzałą. Ale ogólnie, no namęczyłam się, namęczyłam, ale wygląda moim zdaniem fajnie. I teraz tak, kolejny cień, jaki weźmiemy. Hmm. Szkoda, że nie możecie mi doradzić. A wezmę ten, spróbuję. Najpierw tak. Tylko kawałeczek tego cienia. Tutaj. Znaczy, na kawałeczek. Kolejny cień ten w środku. Ten tak jakby nie chce pędzelkiem się przenosić. Dobrze, spróbuję palcem. O, palcem tak. Ale z tym nie było problemu. Przeniósł się pędzelkiem, tylko ten, ten środkowy jakoś nie chce. Oj, ładny błysk. Ładniutki. Bardzo lubię właśnie taki odcień zieleni. Ten, ten i ten. Te trzy. Oj, zasłaniam wam palcem, kurde. Te trzy, no piękne kolory. Ogólnie bardzo mi się podoba kolorystyka. I dochodzę do wniosku, że jednak ten trzeci rząd, taki najbardziej, no nazwijmy go smutny, też jest fajny. Ja wiem, że ta paletka to miała swoje pięć minut ze dwa lata temu, prawda? I wtedy się zastanawiałam nad nią, ale ona wtedy chyba kosztowała sto trzydzieści, sto czterdzieści złotych. Ja mówię, no nie, no nie, nie jestem jako pe-, pewna jakości, nie miałam gdzie tego jakoś pomacać, żeby sprawdzić, czy będzie mi odpowiadało. Mówię, a może kiedyś się uda. Później z Sephory zniknęły. Łe, mogłam kupić. Także wiecie, jaka to była radość, jak ja zobaczyłam w T K Maxie. I to jedna, jedyna sztuka. Ajajaj. No fartnęło mi się, fartnęło.
Nawet mąż się ze mnie śmiał, jaki miałam normalnie. Podobno błyski w oczach. Teraz ten kolorek. No, a ten się w miarę nakłada, ale sprawdzę zaraz palcem. Nie zrobiłam sobie dzisiaj korektora. O, palcem ładniej. Korektora, bo myślałam, że będzie osyp, a wiecie, że tutaj nie ma nic osypu? Absolutnie nic. I teraz tak, te błyski podobno wszystkie są takie same, nie licząc tego. Ten jest jakiś podobno inny. I jak się nawet go, na niego popatrzy w paletce, to wydaje się jego struktura ciut inna. Te są takie bardziej ten, ten, ten i ten, no i ten. Są takie bardziej gładkie moim zdaniem, a tutaj tak jakby z większych płatków to zrobione było. Tak to wygląda. I teraz nie wiem, dobra, spróbuję najpierw pędzelkiem to dać. Kiedyś lata temu, jak, znaczy lata, te, ten rok, dwa temu jak oglądałam, to dziewczyny często dawały ten cień na jakąś mokrą bazę, na korektor z reguły. A ja spróbuję tak po prostu na razie. Dobra, spróbujmy. Tak, on ma takie grubsze płatki. Śliczny. Śliczny cień. Ale wiecie co, tutaj jakoś mi tak jest przyjazno w porównaniu z tym. Dobra, zaraz coś spróbujemy wykombinować. O, dopiero teraz pod tym jednym okiem tak jakby parę płateczków mi się zebrało. O, i już nie ma. To dopiero pierwszy ten płatkowy cień. No i można zrobić nieosypujące się? Można. Dobra, teraz tutaj, tu jeszcze bym spróbowała coś y, zrobić. Może, może tym jeszcze raz. Tak, to nie, tym jeszcze nie robiłam. A, skubańcu, schowałeś się. O, y, ten mocno nabrałam dużo na pędzelek, no bo tutaj już jest dużo cienia, żeby wklepać go. No to troszeczkę tutaj mam osypu. O, teraz lepiej. Jeszcze troszeczkę będę musiała popracować nad zatarciem granic, bo nie ma takiego płynnego przejścia. O tak, o tak. Z tym cieniem jest ładniej. Dobra. Gdzie ty jesteś? Tu.
Ok, na razie to tak wygląda. Teraz y, zrobię sobie jakąś delikatną kreskę w miarę czarną, bo tutaj, no, muszę, muszę, <laughs> bo się uduszę. Y, zrobię korektor, rzęsy pomaluję i do Was wracam. Ale podoba mi się. Oj, to był dobry zakup. Jeszcze za takie pieniądze. Dobra, teraz tak, na górnej linii rzęs y, mam kredkę z Sephory czarną, y, wodoodporną. To jest numer chyba zero jeden. Tak, zero jeden. Na linii wodnej y, eyeliner z Debory. O, znowu kłaczek. Dobra, wracając z Debory eyeliner zero trzy, taka kredeczka. I wracamy do makijażu. Na dolnej powiece najpierw ten w zewnętrznym kąciku. Ach, piękny. Piękny. I teraz tak, najpierw rozetrę to. Coś bardziej kuleczkowego by się przydał. Może ten. O, tym lepiej. Dobrze, to teraz ten jaśniejszy. I teraz tak, odrobinkę tu i na wewnętrzny kącik dam tego trochę cienia. Gotowe. Jak dla mnie makijaż na imprezę, a pójdę w tym do spożywczaka. I teraz, co ja myślę o tej palecie? Jak traficie, bierzcie, bierzcie. Zwłaszcza za taką cenę. sześćdziesiąt złotych, rewelacja. Ja jestem, no chyba dawno nie byłam aż tak zadowolona. Tak, mam sporo zieleni, ale nie mam takiej dobrej jakości jak te. Patrzę na siebie i nie mogę się napatrzeć, tak mi się podoba. Jestem bardzo nieskromna, no ale trudno. Jeszcze raz Wam pokażę.
Właściwie poza o, tym cieniem, który mi sprawiał lekki kłopot, jak go rozcierałam tutaj. No ale trzeba brać pod uwagę, że ja też mam wiotką powiekę, prawda, dojrzałą. Ale nie licząc tego jednego cienia, który no, no, troszeczkę kłopotu sprawił. I a, ten odrobinkę też się osypał. To jedynie takie minusy widzę. Żadnego innego minusa nie widzę w tych cieniach. Nie pamiętam, jakie one miały wcześniej opinie, czy one były uważane za dobre, czy nie. Znaczy, pewnie były różne. No zresztą nieistotne. Ja jestem z niej zadowolona. Bardzo się cieszę, jak mi się uda upolować jeszcze jakieś inne za taką cenę, to pewnie kupię. Za taką cenę, że jak teraz są za sto trzydzieści parę, sto czterdzieści parę, no to mnie jakoś tak, no nie przekonuje taka mała paleteczka za, za taką kasę. Może kiedyś, nie wiem, ale za sześćdziesiąt złotych genialna. Polecam. Serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie mojego filmiku, o ile go obejrzeliście do końca. Pa, pa!